Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Wielkopolski. Jestem tutaj z przedstawicielem Stowarzyszenia Kasztelania Ostrowska koło Gniezna. Jesteśmy na Ostrowie Lednickim, w miejscu, które jako prawdziwy Polak zawsze chciałem odwiedzić, bo jest to miejsce, gdzie przypuszczalnie dokonano chrztu Polski. Jedno z takich najstarszych piastowskich miejsc. I tutaj znaleźliśmy bardzo ciekawą roślinę jadalną. Może poproszę kamerę bliżej. Co to jest?
To jest jezierza morska, Najas marina, jeden z takich rzadszych makroglonów, który spotykany jest w kilku jeziorach Polski Północnej i co ciekawe też Bałtyku.
Niesamowita roślina, rzeczywiście ma ciekawą fakturę. Jej nigdy nie próbowałem, słyszałem, że jest jadalna. Chrzęści. Ona się broni przed zwierzętami tym, że jest po prostu taka lekko kłująca, ale popatrzcie, że można ją normalnie do buzi wziąć i jeść. Ma trochę taką fakturę jak skrzyp. Taki przerażający dźwięk się wydaje, ale na przykład smażona w oleju, ewentualnie moczona w sosie sojowym z cukrem, rewelacja. Bardzo ciekawa roślina. Czasem właśnie dowiaduję się o takich rzadkich roślinach od miejscowych botaników, także zawsze jak gdzieś jestem, to chętnie jestem oprowadzany. Dzisiaj też właśnie ta roślina mnie totalnie zaskoczyła.
Ale to powiem Ci, Łukaszu, że jest taka ciekawostka, że ten gatunek, jezierzę morską, wybraliśmy właśnie jako symbol regionu Kasztelanii Ostrowskiej. Razem z nasiężałem pospolitym jezierza jest takim gatunkiem, który będzie reklamował nasz region i zachęcał, żeby go odwiedzać. A że zasoby jezierzy w Polsce nie są zbyt duże, no to jeżeli chcesz pozyskać cokolwiek, żeby zjeść, to zapraszamy.
Nie jest to roślina chroniona, ale jest bardzo rzadka, także może nie zbierajmy jej masowo. I oczywiście rośnie w wodzie, bo my ją tu pokazujemy w ręce, a tak naprawdę ona gdzieś tam rośnie na jakiej głębokości?
Od samego brzegu, ale raczej w tej strefie około 50 cm, nawet tworząc podwodne łąki gdzieś na samym dnie jeziora Lednica, które zresztą jest jeziorem bardzo czystym.
Próbowałeś?
Jadłem przed chwilą.
Super.
Jeszcze mogę zjeść.
Pozdrawiamy z Ostrowa Lednickiego.